Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Szczęść Boże wszystkim!
Bardzo serdecznie witamy Was. Dzisiaj poniedziałek czwartego tygodnia Adwentu, a to oznacza, że
4 świece już na naszym wieńcu.
cztery świece na naszym wieńcu, już te świeczki tak troszeczkę widać, że się długo paliły, ale to też oznacza co? Że blisko jest Boże Narodzenie, tak, że już
No Boże Narodzenie! I Wigilia, i prezenty.
dokładnie, że bardzo, bardzo blisko już są święta Bożego Narodzenia. Zostało jeszcze nam trzy spotkania, to dzisiejsze, we wtorek i w środę, no i kończymy tegoroczne wieczorynki adwentowe.
Oj, tak smutno będzie.
No, zobaczymy, co tam, co na pewno będzie dużo radości w związku z prezentami jakimiś, jak ktoś był grzeczny, to dzieciątko pewnie coś przyniesie.
Na pewno skarpetki dostanę, bo co roku dostaję.
No to właśnie, to może potrzebne są skarpetki.
No na razie nie mam.
No właśnie, dlatego może skarpetki są potrzebne, żebyś nie był chory w zimie. Dobra, Mietek, ty pamiętasz, o czym mówiliśmy w piątek?
No coś mówiliśmy o wojnie, a o pokoju mówiliśmy.
Mówiliśmy o pokoju, tak, o tym, że jak ktoś ma pokój w sercu, to też ten pokój daje innym ludziom i właśnie, że wojny czy konflikty tak naprawdę zawsze swoje źródło mają w tym, że ktoś ma dużo takiego w środku, dużo niepokoju i to się później, w cudzysłowie oczywiście, wylewa na innych i zatruwa innym życie, tak można powiedzieć.
No coś mówiliśmy też o przedszkolu, bo dzieci takie niespokojne były.
Tak, i mówiliśmy też o tym, że tego pokoju uczymy się od Pana Jezusa, że Pan Jezus daje na Eucharystii, tak, dlatego sobie przekazujemy znak pokoju.
Na Eucharystii.
I jak tam w ogóle po weekendzie?
A trochę się wyspałem, bo nie było tych zajęć.
Aha.
Zresztą w ogóle już chyba nie będzie zajęć w poniedziałek, a więc wolne.
No to fajnie, to fajnie. Czyli można <clears throat> spokojnie pomagać rodzicom sprzątać w domu. Nie? Także to...
Ale już nie próbuję piarników, tylko sprzątam.
No jasne, że tak, nie? No a tak w ogóle, jak ten adwent przeżyłeś?
O, znaczy początek był fajny, ale ostatnio takie miałem smutne wydarzenie.
Mhm. No.
To było w piątek wieczorem, jeszcze po naszej wieczorynce.
Mhm.
Zadzwonił do mnie kolega, który powiedział, że mój najlepszy przyjaciel wyjawił mu wszystkie moje sekrety.
Mhm.
No a zapewniał mnie, że nikomu nie powie, że będzie moim zawsze przyjacielem, a on to wszystko, co powiedziałem, powiedział innemu.
Aha, no to tak troszkę...
I bardzo mi się smutno zrobiło.
No.
Bo to były takie rzeczy, że chciałem, żeby pozostało tylko między mną a tą osobą i żeby nikt inny nie wiedział o tym.
Mhm. Chciałeś, żeby te tajemnice były zachowane, nie?
Myślałem, że jest naprawdę przyjacielem, ale się okazało, że nie jest przyjacielem.
No, Wiesz, może się trzeba dogadać, porozmawiać na ten temat, nie? To jeszcze myślę, że nic nie jest straconego, można nad tym popracować. Tylko żebyście chcieli pogadać, porozmawiać, wiesz, że nie chcesz też, żeby ktoś o tobie opowiadał.
Ale trudno jest tutaj znaleźć przyjaciół, takich prawdziwych.
No, trudno, ale nie jest to niemożliwe, nie? Natomiast, wiesz, to dobrze, że zaczynasz też ten temat, bo dzisiaj chcemy powiedzieć o tym, że przyjaźń też wymaga takich znaków i że my dostajemy taki wielki znak miłości i przyjaźni od Pana Jezusa we mszy świętej. Kojarzysz coś, jak coś to za moment?
Nie, coś też mi się nie kojarzy.
Komunia święta.
A,
Nie? Komunia święta, nie? To, którą przyjmujemy, prawdziwe ciało Pana Jezusa pod postaciami chleba, czasami też pod postaciami wina. No a to jest właśnie taki znak, że Pan Jezus daje nam siebie, że ofiaruje nam siebie. Nawet są te takie najważniejsze moment w czasie mszy świętej. Kojarzysz, gdzie ministranci gongiem dzwonią, jak się to nazywa ten moment?
to wtedy co tak się jest głośno, bo się te dzwonki dzwonią?
No nie, właśnie wtedy, kiedy jest cicho i dzwonki dzwonią.
A, bo najpierw są te dzwonki, a później ksiądz mówi takie słowa.
No.
Bierzcie, jedzcie, później klęka i później bierzcie i pijcie.
No, ale to tak.
To jest ciało, tam jest takie chyba słowo wydane za was.
Mhm. Ciało za was wydane, to jest moja krew za was wylana. Nie? Pan Jezus mówi, to jest ten moment, nazywa się, to jest najważniejszy moment w czasie mszy świętej. Dlatego też ministranci wtedy dzwonią gongiem, po to, żeby właśnie zwrócić uwagę na to, że to jest ten najważniejszy, kulminacyjny moment całej mszy. I ten moment nazywa się przeistoczeniem.
Jak jeszcze raz?
Przeistoczeniem, czyli to jest taki moment, w którym właśnie ten chleb i wino z wodą, które my przynosimy do ołtarza, gdy kapłan wymawia, najpierw modli się nad tymi darami, wzywa Ducha Świętego, a później Duch Święty przemienia ten chleb i wino w ciało i krew Pana Jezusa.
Co to znaczy?
Pan Jezus staje się obecny w Komunii Świętej właśnie pod postaciami chleba i wina.
O. I to wtedy się akurat dzieje?
To akurat się wtedy dzieje. Nie? To, co miało miejsce, bo to jest na pamiątkę tego, co się wydarzyło w Wielki Czwartek w Wieczerniku, gdy Pan Jezus wydał siebie za swoim uczniom. Nie? To wtedy pierwszy raz, można powiedzieć, odprawił mszę świętą dla swoich najbliższych przyjaciół. No to właśnie wtedy też To wtedy, gdy my powtarzamy w czasie mszy świętej te słowa, to się też to dzieje. Tak jak wtedy Pan Jezus dla swoich najbliższych przyjaciół, dla swoich uczniów wydał swoje ciało, wylał swoją krew, tak samo się to dzieje w każdej mszy świętej dla nas.
To znaczy, że jak Pan Jezus dał nam swoje ciało, swoją krew, to znaczy, że dlatego to zrobił, że my jesteśmy Jego przyjaciółmi?
No tak, dokładnie, nie? I znakiem tego też jest to, że umarł za nas na krzyżu. Nie? Wtedy to, co jakby, to jest takie trudne słowo, to nawet nie będę go mówił, ale to, co się rozpoczęło właśnie od tego znaku chleba i wina w wieczerniku, to się dokonało na krzyżu w Wielki Piątek, kiedy Pan Jezus umarł za nas na krzyżu. Wtedy rzeczywiście Jego ciało zostało wydane za nas, a krew Jego została wylana. Pamiętasz, był taki rzymski żołnierz Longinus i co on zrobił? Włócznią przebił.
Włócznią przebił. No wtedy ta trysnęła, ta straszna scena, krew i woda.
Krew i woda tak wytrysnęła z serca.
Ja nie mogłem na to patrzeć, jak oglądałem w filmie, tam pasja, to aż zakryłem oczy.
A ty już oglądałeś Pasję?
Tak.
To jest taki film, no, bardzo trudny dla dzieci, wiesz, także to...
No, dlatego zamykałem co chwilę oczy.
Natomiast słuchajcie, właśnie dzisiaj chcemy kilka słów, mówimy, rozmawiamy o tym najważniejszym momencie w czasie całej mszy świętej. Dlatego to jest tak ważne, że Pan Jezus jak swoim przyjaciołom, tak daje nam sobie, tak daje nam ten znak tego, że my jesteśmy Jego przyjaciółmi. Oddaje się za nas. Jest takim przyjacielem, który oddaje za nas, za swoich przyjaciół, oddaje za nas swoje życie.
To całkiem inaczej niż ten mój pseudo-przyjaciel, bo on tylko mówił, że jest przyjacielem, a zrobił całkiem inaczej. A tu Jezus widać, że nie tylko mówi, ale też daje dowód tej przyjaźni, bo wydaje siebie.
Tak? O właśnie. O właśnie. O właśnie.
Umiera za mnie, za każdego, za Mietka.
No więc za każdego z nas Pan Jezus w czasie mszy świętej uobecnia się, to jest takie, czyli staje się obecna, staje się tutaj obecna ta ofiara krzyżowa Pana Jezusa. Więc to jest naprawdę najważniejszy moment. I to, co warto zwrócić uwagę, że wtedy cały Kościół milknie. Jest tylko absolutna cisza, nie? To jest...
Raz jednej pani się komórka włączyła.
Czasami się komuś tam komórka włączy, ale właśnie dlaczego milkniemy? Dlatego, że jeżeli dzieje się coś ważnego, to po prostu my w tym uczestniczymy, nic nie mówiąc. Nic nie mówiąc. Tylko właśnie ten gong czy dzwonki mówią nam, że teraz to się dzieje.
A mam takie pytanie. No bo to jest ten moment na mszy świętej, tak jak patrzę po innych, to tak ludzie różnie robią. Niektórzy chowają się, robią taki skłon i nie patrzą na Pana Jezusa, jak wtedy ksiądz podnosi, a niektórzy patrzą. To jak powinniśmy robić?
Jak zrobisz, tak będzie dobrze.
Aha.
Tak zrobisz, tak będziesz.
Czyli nie ma czegoś takiego.
To każdy inaczej. To jest tak ważny moment, że każdy go inaczej przeżywa. Nie? Jasne, że jak ksiądz podnosi hostię, w której jest obecny Pan Jezus, czy kielich z winem, które się zamienia w krew Pana Jezusa, to fajnie jest, dobrze jest na to patrzeć, tak? Ale niektórzy mają taką wrażliwość, że właśnie w tym czasie, tak się nauczyli ze swojego dzieciństwa, że w takim głębokim szacunku skłaniają głowę, nie?
To też piękne.
No to też to jest piękne, nie? Więc to jest, to każdy ma inną wrażliwość, nie? To gdy się coś ważnego, natomiast ważne, żebyśmy zapamiętali, że to jest najważniejszy moment mszy świętej, żebyśmy w tym czasie nie wariowali, nie chodzili po kościele, bo czasami tak jest, że tu się dzieją przy ołtarzu takie ważne rzeczy, albo na przykład w czasie adoracji, a ktoś tam gdzieś chodzi, coś jeszcze gazetkę przegląda, czy w książeczce grzebie. No więc
Na ślubie czasem ktoś zdjęcia robi.
no, albo zdjęcia robi, nie? A w tym momencie dzieje się najważniejsza rzecz ze wszystkich rzeczy, nie tylko na tej mszy świętej, ale na świecie, bo Pan Jezus, który jest przyjacielem każdego człowieka, umiera na krzyżu, oddaje za nas swoje życie. I jest piękne dzisiaj czytanie, tak króciutko jeszcze, które właśnie o tym mówi, z Księgi Pieśni nad Pieśniami. Mówi o tym, że Pan Jezus robi to wszystko. Oczywiście ono o Panu Jezusie jeszcze nie mówi, ale pokazuje taki piękny obraz oblubieńca i oblubienicy, czyli dwojga ludzi, którzy bardzo, bardzo siebie kochają. Posłuchajcie. Czytanie z Pieśni nad Pieśniami. Głos mojego ukochanego. Oto on, oto nadchodzi. Biegnie przez góry, skacze po pagórkach. Umiłowany mój podobny do gazeli, do młodego jelenia. Oto stoi za naszym murem, patrzy przez okno, zagląda przez kraty. Miły mój odzywa się i mówi do mnie: powstań, przyjaciółko ma, piękna ma, i pójdź. Bo oto minęła już zima, deszcz ustał i przeszedł. Na ziemi widać już kwiaty, nadszedł czas przecinania drzew i głos synogarlicy już słychać w naszej krainie. Figowiec wydał zawiązki owoców i winne krzewy kwitnące już pachną. Powstań, przyjaciółko ma, piękna ma, i pójdź. Gołąbko ma ukryta w rozpadlinach skały, w szczelinach przepaści. Ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć swój głos, bo słodki jest głos Twój i twarz pełna wdzięku. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
W tym fragmencie...
To tak trochę jak taki film romantyczny.
Tak, tak, bo taka jest miłość Pana Boga do nas. To właśnie o tym jest ten fragment. On pokazuje tym oblubieńcem, który tu jest, to jest Pan Bóg, A tą oblubienicą to jest Kościół. Po polsku Kościół to jest, wydaje się, że to jest Pan, ale w języku greckim, w takim, jakim było spisane Pismo Święte, Kościół to jest ona, to jest ta Kościół.
O,
I dlatego Pan Bóg kocha swój Kościół, a my jesteśmy Kościołem, bo jesteśmy ochrzczeni, tak? I jesteśmy tym Kościołem, czyli Pan Bóg, tak, no, kto jest ochrzczony, tak?
każdy z nas?
Należy do Kościoła. Więc Pan Bóg rzeczywiście, tak jak ten oblubieniec chce się z nami spotkać, można powiedzieć, że tak czasami zakochani do siebie takie zaloty stroją i różne prezenty sobie dają, chcą być blisko siebie, to tak samo w tym czytaniu dzisiaj to pokazuje, że Pan Bóg chce się zbliżyć do człowieka. Tak bardzo.
Mój kolega powiedział koleżance, ty pięknie dzisiaj wyglądasz.
No właśnie.
To znaczy, że jej się tak coś tak podoba i się będzie, że kocha się w niej?
No możliwe. A Pan Bóg każdego dnia mówi nam, pięknie dzisiaj wyglądasz, bardzo jesteś piękny, bardzo jesteś piękna, jesteś dla mnie kimś ważnym.
Nawet jak się nie uczesze?
Nawet jak się nie uczeszę, bo Pan Bóg patrzy na serce człowieka. Dobrze, dobrze, słuchajcie, tyle na dzisiaj, więc dzisiaj tak, już czas mija, żeby nie przegadać wszystkiego.
Piękne. To już koniec.
Pytanie konkursowe, którego odpowiedź wpisujemy w formularzu na naszej stronie, brzmi: w jaki sposób Pan Jezus potwierdził, że jest naszym przyjacielem? W jaki sposób Pan Jezus potwierdził, że jest naszym przyjacielem? No i
To trudne.
nie, myśmy wszystko powiedzieli, więc to nie jest takie trudne.
Ale padła odpowiedź.
Wpisujcie odpowiedzi. Oczywiście czeka na Was wieczorynka na naszej stronie. Co jeszcze?
Bajka.
No bajka na naszej stronie, bajka do posłuchania jak przed snem. No i jeszcze dwa spotkania. Jutro i pojutrze i w czwartek ostatnie roraty o 6:30 rano. Kto jeszcze nie był, to serdecznie Was zapraszamy. A jutro i pojutrze o godzinie 18:00, więc zapraszamy z lampionami czy ze świecami. To co? Modlimy się na zakończenie.
Modlimy się.
Panie Jezu, bardzo Ci dziękujemy za to, że Ty jesteś naszym najlepszym przyjacielem. Przyjacielem, który oddał za nas swoje życie na krzyżu. Oddał za nas swoje ciało i wylał swoją krew. Dlatego, że nas miłujesz. Prosimy Cię, byśmy my także potrafili oddawać nasze życie za przyjaciół, byśmy byli przyjaciółmi wiernymi, dobrymi, roztropnymi, takimi, którzy są gotowi do poświęceń dla innych.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Dobrej nocy Wam życzymy.
Dobranoc, dobranoc.
Mietek, wyśpij się, nie siedź przy komputerze za długo.